To pysznym jedzonku na pikniku. No to łap. Ja osobiście wolę dobre jedzonko. To łap! To zabawa coraz bardziej mi się podoba. Przyniosę. Mam ją! O, to nie jest nasza smerfopiłka! Wygląda bardzo apetycznie. Zaniesiemy ją do wioski? To jest pomysł. Zbliża się pora kolacji. Oknęły haczyk. Słuchajcie, trolle. Wkrótce będziemy rządzić tam na ziemi, tak jak rządzimy pod ziemią. Ale Krągu, tarcze przeciwsłoneczne niegotowe. Bez nich nie możemy wyjść na światło dzienne. Jest nas zbyt mało, by równocześnie robić tarcze i pilnować ognie. Nie martwcie się. Już niebawem będziemy mieli wielu niebieskich niewolników. O, papo Smurfie, nie czuję się dobrze. Czy nie jest za późno? O nie, jest. Zapewno. Och tak, to na pewno przez te orzechy, albo smerfo jagody, a może raczej przez grzyby, albo przez te smerfobule, albo nasiona słonecznika, Przez Przestań, albo... łasuchu, pochorujemy się przez ciebie. Nie cierpię chorować. Ty sobie spokojnie leż, a ja wysmerfuję dla ciebie odpowiednie lekarstwo. Dobrze, papo smerfie. O, już nigdy nie będę jadł. No, może tylko czasami. Mamy coś dla ciebie, łasuchu, może poczujesz się lepiej. O, dziękuję Ci, Pracusiu. Co to? To przecież ja? I różne smerfowe przysmaki, o jakich zawsze marzyłem. Hmm, aż mi silinka cieknie. Witaj, niewolniku. Niewolniku? Zaraz chwileczkę. Kim jesteś? Czego ode mnie chcecie? Hej, łasuchu! Przyniosłem Ci prezent. Zaraz poczujesz się lepiej. To ja! Łasuchu! Gdzie się schowałeś? Hop, hop, łasuchu! O, co to takiego? Prawie jak moje lusterko, tylko lepsze. Leluś! Łasuch! A co ty tutaj robisz? Ale co ja tu robię? Nie gadać! Pracować! Tak, tak, tak jest! Tak, tak jest! Te ziółka postawią łasucha na nogi. To dziwne, nie widać ani jednego smerfa. Gdzie jest farmer smerf? Asio! A pracuś powinien teraz rąbać drwa. Smerfetka przerwała malowanie domku? Gdzież one wszystkie są? O, spójrzcie, przecież to ja. Ile tu kwiatów. To ogród moich marzeń. Nie, to ja! Jestem silniejszy niż w marzeniach! A to ja! O takich zbiorach nigdy nawet nie marzyłem! To też nie, pierożnie Przepuśćcie Jak tylko dotkną kryształowej kuli, będziemy tu mieli wszystkie smerfy razem! To nie grzeczko, nie koleżeńcze! wcale nie widziałam! można, wszystko Dlaczego mnie Odejdź, Odejdźcie od łóżka, przecież możecie go udusić! Gdzie jest Lasuch? Skąd się wzięła ta kryształowa kula? Ja ją znalazłem papu Smurfie, prawda, że smerfowa? Można w niej zobaczyć wszystkie swoje marzenia. O, tak, marzenia są ważne, oczywiście, ale bez pracy nie można ich zrealizować. Wracajcie zatem do swoich. O, co? Przecież to ja. O, tak, przywódcy i papa! <ścoughs> ja znam smurfy! Dotknijcie jej, dotknijcie!

o, nie! A, a! Do roboty, niewolnicy! I bardzo dobrze, marzenia się skończyły. Znajdźcie Lalusia i sucha i zabierzcie się do pracy. Ty, pracusiu, zostań. Ech, czy sądzisz, że znajdziesz jeszcze jedną kryształową kulę? Nie jestem pewien, papo Smurfie, ale spróbuję. Dobrze, postaraj się. Bardzo jestem ciekaw, czy spełnią się moje marzenia. To chyba było gdzieś tu. Jest! Mam dziś wyjątkowe szczęście. Co to za hałas? Tutaj jesteście! Pracuj! A co wy tu robicie? To ta kryształowa kula, którą znalazłeś, wciągnęła nas tu. I takie wstrętne stare trole kazały nam smerfować z całej siły! Biegnij natychmiast po pomoc! Nigdzie już stąd nie pójdziesz! Tylko do pracy! Łęc, <laughs> <O, śmiech> was stąd! Gazu! nim nie wolno mu uciec! O, jak jedno, słońce! Wracajmy! O, o, o. Kupcy pozwoliliście mu zwiać Teraz ostrzeże resztę. Co mamy teraz zrobić? Na szczęście wiem, co zrobić. Za mną! Papo Smerfie! Smerfie! Świetnie, Pracusiu, znalazłeś. O nie, Papu Smerfie, nie! Pracusiu, oddam ci, gdy tylko popatrzę. A, ale, ale, to pułapka. Ach, tak, tak, pułapka? Laluś i Łasuch są w niewoli właśnie przez te kule. Opowiedz wszystko dokładnie i po kolei. Jeszcze trochę osiłku. Osiłku miałeś rąbać, drwa. Papa smerf zawsze mówi, żeby nie odkładać na jutro tego, co można smerfować już dziś, bo... o. A... Świetnie. Drążcie dalej. Niedługo wszystkie będą nasze. La, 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 la. Co za smerfolicho. Chyba za długo byłem na słońcu. O, moja kukurydza zamiast w górę rośnie w dół. W nikogo nie ma. Harmoniuszu, graj na alarm. Tylko dwa? Gdzie reszta? Wszystkie zniknęły. Żartujesz z nas? A może zapadły się pod ziemię? O! Są trolle. Nie cierpię troli. Hmm. Trzymajcie, Anny. papę smrka! Ja, ja, ja. Już wiem, trolle nie znoszą światła. Ale lubią smrki. zwierajmy! Na drzewo tu <grymne> bezpiecznie! wchodzą przez podłogę, co robimy? Nie trać głowy, zaraz coś wymyślę. Jeżeli ta kula wysyła smerfy pod ziemię, może też przysłać tu promienie słońca. O, nie ujdzie Wam to na sucho wstrętne trony. To nie ujdzie na sucho spryciarzom, którzy są na górze. W krągu, panie ciężkości, co to znaczy? Słońce! Światło! Okay. Okay. Oh. Chodźmy, chyba się udało. O! O! Zablokujcie przejścia. Żaden smerf nie może wyjść ani wejść Światło, moje oczy o! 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 Jeszcze kawałek prosto od papu To już niedaleko Uff! Stać! Jesteś trolem czy smerfem? Jestem trolem W porządku Wejdź smerf Muszę pożyczyć na chwilę Twój młot. Co się dzieje? Jest ciemno, jak zniknęło? Tak, nasi niewolnicy z też. Jeszcze niezupełnie. Kofień, wreszcie, no. Proszę, Proszę bań, poszybko, nie zupełnie. Proszę, dajcie mi młot. Znowu na parę. Nie, nie, mocno trzymajcie się, bo dobrze. Mówicie trole, są znowu nasze. <grymki> no. nie. Stały się bezużyteczne, odkąd smerfy poznały nasz sekret. Do Musimy zejść głębiej. Jesteśmy zbyt blisko powierzchni ziemi. To niebezpieczne. A znowu kopacz. Nikt nam już nie pomoże. Mniej gadać, więcej robić. To jest bardzo dobre lusterko. Ale nie pokazuje już marzeń. Wymyśliłam nową zabawę. Pobawisz się ze mną? Oczywiście, smerfetko. Teraz ja, moja kosta. się! Ja też, tak też. Ja też, tak A, zagra ja, tak ja, tak zagra tak tak zagra zagrasz z nami? Nie, ja nie mogę. Mam dużo pracy. Ale wiecie co? Po pracy zagramy wszyscy. do roboty! Tak, no, Smer. Udało się! Wiecie? Wciąż tylko ta praca i praca. Od tej pracy robię się nudnym smerfem.